Pozwolicie Państwo, ponieważ konferencja jest przede wszystkim poświęcona wypowiedzi pani Ewy Żmudy-Trzebiatowskiej, że od razu przekażę głos, a później będzie okazja zadawania pytań. Bardzo proszę. Pozwolicie Państwo, że usiądziemy.
Witam Państwa serdecznie. Chciałabym przede wszystkim podziękować wszystkim, którzy poszli do wyborów, którzy oddali głos na Platformę Obywatelską, na Donalda Tuska, na mnie oraz wszystkim, którzy pomogli w wyborach, pomogli osiągnąć ten sukces. Tu przede wszystkim chciałabym wymienić przewodniczącego Zachodniopomorskiej Platformy, który we mnie uwierzył i prosił, żebym Państwu przypomniała, że na konferencji prasowej rozpoczynającej kampanię mówił o tym, że jestem jedyną kandydatką, która może dla Świnoujścia ten mandat uzyskać. I bardzo prosił, żebym to Państwu przypomniała. Chciałabym również podziękować Tomaszowi Szybowskiemu. Jest to skromny człowiek ze Szczecina, który był mózgiem i duszą tej kampanii, prowadził tą kampanię. Chciałabym podziękować także mojemu mężowi, który bardzo ciężko pracował w czasie kampanii. Mało tego, że mnie wspierał, to również pomagał przy kampanii. Pani Irenie i Leszkowi Kruszewskim, panu Dariuszowi Śliwińskiemu, pani Urszuli Majkowskiej, Elżbiecie Jabłońskiej, Wiesławowi Górecznemu, Andrzejowi Gajdzińskiemu i mogłabym tak naprawdę wymieniać i wymieniać. Bardzo wielu ludzi pracowało przy tej kampanii i chciałabym im bardzo serdecznie wszystkim podziękować. Czy macie może Państwo jakieś pytania, na które chętnie odpowiem?
Oczywiście. Marcin Jankowski, Telewizja Słowianin. Może od tej takiej proceduralnej, przyjemniejszej sprawy, kiedy już pierwsze posiedzenie, kiedy rozpoczyna Pani formalnie swoją pracę posłanki?
Wprowadzające posiedzenie jest w dniach 24-25 października. Jadę do Sejmu w niedzielę. Poniedziałek, wtorek jest to posiedzenie. Zaprzysiężenie 8 listopada.
No i pytanie drugie. Czy zechce Pani od razu na początku zająć się sprawą, która zbulwersowała lokalną opinię publiczną, mianowicie decyzji o przesunięciu środków z budowy tunelu w Świnoujściu na budowę tunelu pod Martwą Wisłą w Gdańsku?
To nie było przesunięcie środków.
Jeżeli chodzi o budowę tunelu, jest to na pewno sprawa decyzje muszą być podjęte w tej kadencji. Donald Tusk podczas pobytu w Świnoujściu wyraźnie powiedział, że tunel, jeżeli chodzi o obecny stan przygotowań, możemy mówić o tunelu w latach od 2014 roku. Czyli według mnie to będą, no nie tylko według mnie, ale będą to lata 2014-2020. To nie jest tylko sprawa decyzji rządowych, ale przede wszystkim musi być do końca przygotowana dokumentacja. Tu muszą wykazać inicjatywę władze lokalne. Z pewnością dla mieszkańców wyspy sprawa stabilnego połączenia jest podstawową dla rozwoju tego regionu. Jednak teraz możemy mówić tylko o przygotowaniu promów do eksploatacji przed następnym sezonem, o zapewnieniu środków na tą eksploatację i trzeba dążyć do tego, żeby dokumentacja była przygotowana już, żeby w roku 2014 można było mówić o budowie tunelu, na której mi też bardzo zależy. To jest dla mnie taka sprawa. Ja tu żyję też i bardzo bym chciała, żeby ten tunel powstał jak najszybciej.
Mieszkańcy Świnoujścia tą wersję, takie słowa słyszą no już co najmniej od kilkunastu lat. Nie budujemy tunel, nie budujemy tunelu, musimy skupić się na remontach promów. Budujemy tunel, nie budujemy tunelu, musimy skupić się na remoncie promów. Jak długo z Pani zdaniem to jeszcze potrwa?
Przede wszystkim musi być, co też również powtarzam, już pan prezydent ma do mnie pretensje, że stale to powtarzam, ale musi być skończona dokumentacja. Bez dokumentacji, bez pełnego studium wykonalności sprawa tunelu jest tylko wizją, a na wizję żaden rząd ani Unia Europejska nie przyzna środków. Dopiero jak jest pełna dokumentacja, <clears throat> można mówić o jakichś tam, o przyznawaniu środków i o dalszym procedowaniu w tej sprawie.
Pani zdaniem wina leży po stronie?
Braku zaangażowania.
Braku zaangażowania. Bardzo dobre określenie.
Naszego, lokalnego. Możecie nas trzymać za słowo, tak jak mamy dzisiaj okazję Państwu przedstawić przyszłą Panią posłankę, że dotrzymujemy danego słowa zarówno w zakresie promów, jak i skutecznego przygotowania, uzupełnienia dokumentacji, czy też później ubiegania się o środki. Na pewno będziemy wspierali wszystkie działania, bez względu na dotychczasowe historie. Nasze zaangażowanie jest pierwszym kluczem, który otwiera pierwsze drzwi do stałego połączenia.
Jak Państwo wiecie, ja w to, co robię, naprawdę się angażuję.
Tutaj, jeżeli chodzi o nawet te wybory, nie było mi łatwo. Miałam jako konkurentkę panią Joannę Agatowską, która jest wiceprezydentem, wieloletnim samorządowcem i zebrała w Świnoujściu dużo głosów. Miałam również młodego demokratę Janka Borowskiego, który też zebrał sporo głosów i miał poparcie młodych demokratów z całego regionu zachodniopomorskiego. Również przez ten rok pracy w Radzie Miasta z pewnością mieliście Państwo okazję zauważyć, że we wszystkie sprawy, których dotykałam, angażowałam się w te sprawy. I teraz również chcę pracować dla kraju, dla regionu, dla wyspiarzy.
No nie, sprawa tunelu, którą wywołałem, jest o tyle przykra, że pamiętam, jak tuż po deklaracji premiera, że tunel powstanie jednak w Świnoujściu, myślę o tej wcześniejszej perspektywie, ktoś skomentował, że zobaczycie, że i tak zbudują najpierw w Gdańsku. Jest mi bardzo przykro, że to się stało.
A mnie jest bardzo przykro, że do tej pory nie ma pełnego studium wykonalności.
Powinniśmy korzystać z doświadczenia takich jak Gdańsk, bo tam skuteczność i współpraca między różnymi osobami właśnie doprowadziła do tego, co jest w chwili obecnej realizowane. U nas tego zabrakło. Od marca 2009 roku było wiadome po opinii Jaspers, jakie błędy popełniliśmy, budując wizję naszej stałej przeprawy. Długi czas poświęciliśmy na rozmowy z osobami kluczowymi i z Warszawy, i z Brukseli, aby chociażby oddalić mit, że nasza przeprawa będzie kosztowała 1 300 000. W chwili obecnej staramy się i sądzę, że tu samorząd włączy się kreatywnie i praktycznie, tak, aby realnie przedstawić i koszt, i rozwiązania techniczne, i to nie jest rzecz skomplikowana, to nie jest rzecz nieosiągalna. My, jak Państwo widzicie, koncentrujemy się na pozytywach i dzięki temu rozmawiamy dzisiaj z przyszłym posłem.
Ja bym tylko jeszcze dodała, jeśli pozwolicie Państwo, nawiązując do Pańskich pytań, że czas skończyć szukaniem winnych, a wspólnie pomyśleć, jak nadążyć za oczekiwaniami formalnymi, abyśmy tak jak Gdańsk mogli kiedyś wspólnie powiedzieć, że mamy sukces, udało się. Bo dotychczas, no niestety tej współpracy, tak jak wcześniej pan przewodniczący wspomniał, nie było. I stąd może, bo tutaj ciągle jest taka tendencja, kto będzie ojcem tego sukcesu. Wydaje mi się, że będziemy wszyscy ojcami sukcesu, jeżeli wreszcie tą przeprawę uzyskamy stałą. I takie małostkowe podejście do tematu bardzo psuje nasz wizerunek na zewnątrz, jak również nie pomaga w tym, abyśmy tutaj nawet na niwie samorządu prowadzili te działania w miarę spójnie.
Jaką sprawą zajmie się Pani jako pierwsza w kontekście Świnoujścia, jako posłanka?
Będzie Pani miała szansę wyjść na mównicę, prawda, poruszyć różne sprawy. Jaka sprawa będzie tą pierwszą, najważniejszą? Być może.
Dla mnie to teraz bardzo ważną sprawą jest stabilne połączenie między wyspami. Nie sądzę, żebym musiała w tej kwestii się wypowiadać się na mównicy, ale na pewno będę lobować za tym, żeby były środki na remont promów przyznane wystarczające i żeby były środki na eksploatację tych promów, żebyśmy nie musieli godzinami czekać pod promem, czego doświadczam. Nie udało mi się przeprawić tym promem, którym chciałam, wyszłam wcześniej i dzięki temu jestem na czas, ale ja też pływam promami. Często muszę zostawiać samochód na prawobrzeżu, tu jeździć taksówkami. To mnie też dotyka i wielu ludzi co dzień się przeprawia do pracy, stoją w gigantycznych kolejkach. To jest na pewno taka sprawa priorytetowa. Poza tym będę rozmawiać z ludźmi. Nie wszystkie sprawy, które ja uważam za ważne, uważają za ważne moi wyborcy. Będę ich pytać wyborców, czym powinnam się zająć, jakie są problemy, które widzą wyborcy, co tu jest najważniejsze i z czym trzeba sobie jak najszybciej poradzić. W Świnoujściu i w Szczecinie. W Świnoujściu to biuro będzie tutaj i będzie je prowadzić pani Irena Kruszewska. A w Szczecinie będzie to biuro poselsko-senatorskie z senatorem Norbertem Obryckim. I będzie tam również asystentka i będzie również dyrektor biura na te oba biura. Dyrektorem biura będzie pan Tomasz Szybowski.
Czy w biurze będziemy mogli liczyć na jakieś stałe dyżury pani?
Tak, biuro będzie czynne na pewno przez 4 dni w tygodniu.
Mhm.
Od poniedziałku do czwartku i tak jak już wstępnie tutaj rozmawiałyśmy, poniedziałki i środy będzie to od 16 do 20, wtorki i czwartki od 9 do 13.
A pani obecność w tym biurze?
W miarę możliwości jak najczęstsza. Trudno mi jest jeszcze teraz powiedzieć, jak to się poukłada, ale na pewno będę osiągalna. W Warszawie będę tylko w czasie posiedzeń Sejmu, a tak będę na miejscu.
Gdzie pani będzie mieszkała w Warszawie?
W nowym hotelu poselskim. To już jest, to już po prostu już musiałam odpowiedzieć takie pytanie w kancelarii Sejmu i
Starym barami.
Czyli nie przeprowadza się pani tam na stałe?
nie, a skądże? Tu jest moje miejsce na ziemi, nie zamierzam tego zmieniać.
Wspomniała Pani, w jakich komisjach będzie uczestniczyła, ale nie mówiła Pani o żadnej komisji, która ma wpływ na decyzję w sprawie właśnie połączenia stałego. Nie będzie Pani takiej?
Przyznam, że myślałam o Komisji Infrastruktury, ale trudno mi jest wymieniać tutaj wszystkie komisje. To poinformuję Państwa, w jakich komisjach uczestniczę po tych ustaleniach w Warszawie.
Bo decyzje zapadną wewnątrz klubu, czy to jest, jaka jest procedura w tym momencie delegacji posła do komisji? Można to wyjaśnić mieszkańcom?
Sądzę, że to jest według klubów, ale nie wewnątrz klubów, ale nie wiem tego na pewno. Muszę teraz w tych wszystkich sprawach proceduralnych, muszę się tego uczyć. Dużo czytam, ale jeszcze nie do wszystkiego mi się udało tak do końca dotrzeć. Dostałam z Kancelarii Sejmu cały plik dokumentów, które muszę wypełnić, zawieźć je na to posiedzenie wprowadzające.
Okej. Damy radę, super. Ciao.
No i przyznam, że sporo czasu spędzam nad tym, żeby to teraz sensownie zrobić, żeby nie trzeba było niczego poprawiać, żeby... Jest to, przyznam, dużo dokumentów.
Ale to pierwszy etap. Jak się przez to przebrnę, będzie lżej.
Tak.
Ja tylko jeszcze słówko chcę dodać do Pani pytania. W nawiązaniu do przeprawy stałej, czy Pani nasza poseł będzie w takiej komisji, która będzie miała wpływ. Ja sądzę, że podobnie jak to traktuję jak na niwie samorządowej, skuteczny radny nie musi być we wszystkich komisjach, aby zabierać głos w istotnych sprawach i akcentować swoje stanowisko. I sądzę, że w Sejmie jest podobnie. Jeżeli ktoś po prostu komuś zależy na danym temacie, to niekoniecznie przez komisję, bo jeden głos w komisji też jeszcze nie jest decydujący. Ale to się zorientujemy, jak wróci pani poseł z Warszawy już po ustaleniach, jaki przebieg będzie miało to uczestnictwo w poszczególnych komisjach. No a skutecznie, jeżeli tak jak tu w samorządzie będzie podejmowała tematy tam, to sądzę, że też nawet nie będąc w komisji przebije się ze sprawami Świnoujścia.
Tylko przeszłość pokazywała, że jednak ta komisja miała coś do powiedzenia i no, jeżeli się pani zna ten temat, tak, to dziwne by było, gdyby pani tam właśnie nie było i inni posłowie by się wypowiadali na temat Świnoujścia, a mieszkanki Świnoujścia tam brakuje.
Rozważałam to, pani redaktor, rozważałam uczestnictwo w Komisji Infrastruktury.
Ale każdy poseł, tak jak radny, może nie będąc członkiem komisji prezentować temat na danej komisji, uczestniczyć w pracach tej komisji. Sądzę, że bez obecności naszej pani poseł na pewno tematy dotyczące Świnoujścia nie będą tam przez komisję przechodziły. Znając aktywność pani Ewy Żmudy-Trzebiatowskiej, na pewno będzie bacznie śledziła pracę poszczególnych komisji, tematy, które nas tutaj mocno dotykają.
Wręcz będzie nas rozliczała z tego, jak daleko jesteśmy z przygotowaniem tego tematu. Sądzę, że
No, nie będę przed zaprzysiężeniem mówić o rozliczaniu kogokolwiek.
na pewno praca będzie się odbywała tutaj na miejscu. To Państwo sobie zdajecie z tego sprawę.
Na pewno będę nad wszystkim czuwać, mogę tak powiedzieć.
Tak.
Będę nad wszystkim czuwać i sądzę, że będę miała, że moja skuteczność będzie większa jako radnej opozycyjnej.
Wspomniała Pani wcześniej o tym, czym będzie między innymi się zajmować. Wspomniała Pani o eksploatacji promów. Miasto dostaje dotację na promy. Ona nie jest wystarczająca, w związku z tym te promy są w nie najlepszym stanie, czasami się tam psują, prawda, i tego typu sprawy. O tym Pani sama mówiła. O ile więcej miasto powinno dostawać, za jaką sumą Pani lobbowała, żeby tak rocznie było więcej na te promy?
Tego jeszcze nie wiem, muszę po prostu się zagłębić w ten temat i zobaczyć, jakie są potrzeby i jakie są możliwości państwa. Jednak żyjemy teraz w dobie kryzysu, którego druga fala nadejdzie. Musimy oszczędzać oczywiście nie na najbiedniejszych rodzinach, ale musimy w miarę możliwości starać się racjonalnie wykorzystywać środki i na pewno będą to środki takie, żebyśmy nie musieli godzinami stać w kolejkach i żeby te promy były wyremontowane.
Historycznie przypomnieć, że pierwsze środki, które stały się stałym elementem w budżecie państwa na przeprawę promową, na utrzymanie przeprawy promowej, były za czasów, kiedy posłem ze Świnoujścia była pani Elżbieta Piela-Mielczarek. Wtedy 19 milionów państwo jako stały element budżetu zapisało. Następnie za czasów już rządów Platformy zwiększono tą kwotę do 22 milionów i obecnie 7 milionów, które przeznaczono na remont promów, jest kolejnym sygnałem, że o tej przeprawie się pamięta, tylko też miasto nie może traktować budżetu państwa jako jedynego źródła utrzymania przeprawy. Zawsze przy każdych budżetach czy też rankingach chwalimy się jako miasto, że mamy bardzo wysoki budżet, że jesteśmy bogatym miastem. To zwłaszcza w dobie kryzysu wskazuje na to, że jednak powinniśmy partycypować w części kosztów. Robimy to, bo pan prezydent na przykład na okres sezonu letniego przeznaczył 3 miliony złotych dodatkowo na przeprawy promowe. Mi tylko żal tych lat, które minęły, przynajmniej zarządów pana Żmurkiewicza, bo to jest jednak dość spory odcinek czasu, teraz już 9. rok, że cyklicznie, kiedy u rządów był SLD, PiS, Platforma, przez te wszystkie lata stopniowo nie próbowaliśmy rozwiązać problemu remontu promów. Teraz stało się to bardzo nagłe, pilne. Mamy po prostu już czasokres bardzo krótki na zrobienie tego, no i trafiliśmy troszkę niefortunnie, bo jest druga fala kryzysu za chwilę. Ale ja myślę, że tak jak pani poseł się zobowiązuje, że będzie robiła wszystko, żeby ten problem No, że tak powiem, pozytywnie dla miasta rozwiązać. Nie należy również zapominać, że w budżecie miasta trzeba zabezpieczyć na to środki. Bo teraz tak jak te 7 milionów spłynęło na remont, to drugie tyle miasto musi również zabezpieczyć ze swoich środków budżetowych. Ale sądzę, że pan prezydent poradzi sobie z tym problemem, ponieważ nie ma innego wyjścia, a przeprawa promowa, i pan prezydent też tak to chyba traktuje, jest taką no, najbardziej sprawą nas tutaj wszystkich dotykającą i nie, bez remontu promów po prostu będziemy wyspą już zupełnie wykluczonych, odciętą od świata, a do tego dopuścić nie możemy i pan prezydent, sądzę, że jako gospodarz miasta będzie robił wszystko, żeby do tego nie doszło. Także to, że pani poseł chce się w to zaangażować, bardzo mnie cieszy, bo im więcej osób będzie tematem się opiekowało i temat prowadziło, jest to korzystniejsze, będzie łatwiej nawet panu prezydentowi. Ale też nie należy zapominać, że to nie jest tylko tak, że jak za socjalizmu, że z centrali. Wszystkie środki szły do centrali, bo przecież nasze podatki zostają w mieście w pewnej części i w zależności od podatku, ale nie będę już tego rozwijała. I też jako miasto no, nazywamy się samorządem nie dlatego, że ktoś nami centralnie steruje. Także pewne potrzeby i obowiązki gminy musimy wypełniać z własnych środków.